Są takie fragmenty Pisma, które w kontekście nowego stworzenia przez wiarę w Jezusa Chrystusa nabierają, ach, zupełnie nowego wymiaru. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem słowo daje dziś wersję espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Drugi list do Koryntian, rozdział piąty, werset siedemnasty mówi, że jeżeli ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. I to jest ta dobra wiadomość, której się przyglądamy. I w kontekście tego jest taki fragment z drugiego rozdziału listu do Efezjan, który najpierw mówi, czego nie mieliśmy, będąc starym stworzeniem, bez wiary w Chrystusa. I y, czytamy o tym od wersetu dwunastego, Efezjan dwa, dwanaście. W owym czasie byliście poza Chrystusem, tak? Przez grzech byliśmy oddzieleni od Boga. Byliście poza Chrystusem, obcy względem społeczności Izraela i bez udziału w przymierzach obietnicy, nie mający nadziei ani Boga na tym świecie. Bardzo mocny fragment, który pokazuje, w jak dramatycznym, to w zasadzie mało powiedziane stanie jest człowiek bez Chrystusa. Zobaczcie, jesteś poza Chrystusem, czyli poza Bogiem, poza łącznością z Bogiem, dlatego że tylko Jezus Chrystus jest, mamy to. W Jezusie mamy Zbawiciela, Odkupiciela, pośrednika, tego, który jest Panem i Królem, który zapłacił swoją męką i śmiercią aż do chwalebnego zmartwychwstania, po to, by nabyć nas dla siebie. Więc w, owych, w owym czasie byliście poza Chrystusem, obcy względem społeczności Izraela. Izrael cały czas zajmuje miejsce w Bożym planie. Patrzymy, jak to się wszystko będzie rozwijało na przestrzeni wieków, jak będzie się rozwijało dalej. Byliście bez udziału w przymierzach obietnicy, czyli jeżeli nie masz Chrystusa, to nie, nie jesteś w przymierzu z Bogiem. O, omijają cię te wszystkie yy, obietnice, które są dla nas teraz na co dzień. Nowe stworzenie, człowiek wierzący w Chrystusa z odnowionym duchem, yy, może korzystać z tego każdego dnia. Przestajesz prowadzić takie życie, że myślisz sobie, że tu coś na mnie skapie, tu coś na mnie skapnie, tu trochę błogosławieństwa, tu trochę błogosławieństwa. W Jezusie jesteśmy błogosławieni, aby to błogosławieństwo płynęło też do innych. Czy to oznacza, że nasze życie jest usłane tylko różami? Nie tylko różami, a nawet jeżeli <laughs> różami, to róże też mają kolce, więc dlatego Psalm dwudziesty trzeci mówi, że Bóg prowadzi nas też przez ciemną dolinę i nas nie zostawia. Byliśmy, zobaczcie, nie, nie, nie mający nadziei. Mówi się, że nadzieja umiera ostatnia, a tutaj jest powiedziane, że, że jesteś bez nadziei i bez Boga na tym świecie. Bardzo trudne, ale to ze względu na grzeszną naturę, ze względu na karę związaną z grzechem, ze względu na to oddzielenie.
Więc, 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 więc to jest wszystko, co wiąże się ze starym człowiekiem bez Chrystusa. Ale, werset trzynasty, teraz w Chrystusie Jezusie, wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. I jest tutaj oczywiście jakiś wątek dotyczący pogan, czyli narodów i, yy, i tutaj jest mowa o, o, o Bożej świątyni, ale to jest jakiś taki wątek szerszy. Teraz patrzymy na to tak w yy, kontekście osobistym, gdzie werset yy, osiemnasty mówi, że przez Jezusa, przez Niego jedni i drudzy w jednym duchu mamy przystęp do Ojca. Mamy to. Mamy przystęp do Ojca. I dalej, nie jesteście już obcymi, nie jesteście przychodniami, ale jesteście współobywatelami świętych i yy, domownikami Boga. Być domownikiem Boga. Jeżeli ze swoim domem masz dobre wspomnienia, skojarzenia, jeżeli w swoim domu czujesz się jak w domu, no to, to łatwiej ci będzie przyjąć to, że przez wiarę w Chrystusa, przez to, że jesteśmy nowymi stworzeniami, nie jesteśmy już obcy, nie jesteśmy przychodniami, ale jesteśmy współobywatelami świętych, jesteśmy domownikami Boga. Zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. I dalej jest mowa o budowaniu Kościoła, o tym, jak Duch Święty działa. Wow! Więc mamy nadzieję, mamy Boga, mamy przymierze, mamy miano domowników, tych, którzy są blisko Boga. Pomóż nam, Duchu Święty, się tym zachwycić i niech to przemienia życie nasze i życie tym, którym opowiadamy dobrą nowinę o ratunku w Jezusie. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to, to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.